Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski T M S Brokers. Odczyty indeksów P M I dla e, najważniejszych gospodarek strefy euro oraz całego Eurolandu przełożyły się na umocnienie wspólnej waluty. Mimo rozczarowania, jakie przyniosły dane z Francji, w kolejnych minutach wyraźnie lepiej od oczekiwań wypadły dane dla Niemiec oraz, e, całego Eurolandu. Kurs euro U S D wzrasta powyżej jeden trzydzieści osiem trzydzieści. Od rana natomiast osłabia się polska waluta. Kurs euro P L N wzrasta powyżej cztery dziewiętnaście, a U S D P L N powyżej trzy zero trzy. Dane w postaci indeksów P M I lepsze od oczekiwań lekko zniosły presję na Europejski Bank Centralny, by dalej poluzował politykę pieniężną, w tym wprowadził zapowiadane w ostatnich dniach luzowanie ilościowe. Uważamy jednak, że przy cały czas utrzymującej się bardzo nisko inflacji oraz aktywności w strefie euro dalsze luzowanie polityki pieniężnej jest wciąż wysoce prawdopodobne, a co za tym idzie, w kolejnych tygodniach wspólna waluta dalej powinna pozostawać pod presją. Dziś w dalszej części dnia poznamy również dane makro z U S A w postaci indeksu P M I dla przemysłu oraz sprzedaży nowych domów. O godzinie dwudziestej trzeciej czasu polskiego natomiast Bank Rezerw Nowej Zelandii podejmie decyzję w sprawie stóp procentowych. Przypomnijmy, że w ubiegłym miesiącu R B N Z stał się pierwszym bankiem centralnym z grona G dziesięć, który w ostatnich latach zdecydował się na podwyżkę kosztu pieniądza. Wszystkie z piętnastu ankietowanych instytucji finansowych przez agencję Bloomberg zakłada kolejnej podwyżki na dzisiejszym posiedzeniu. Uważamy więc, że taka decyzja jest już w pełni zdyskontowana w notowaniach dolara, dolara nowozelandzkiego. Kluczowy natomiast dla wartości waluty powinien być komunikat. Uważamy, że władze monetarne mogą zwrócić uwagę na ostatnie umocnienie dolara nowozelandzkiego, które niekorzystnie wpływa na eksport Nowej Zelandii. Tym samym po posiedzeniu Nowozelandczyk może stracić na wartości. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.